Kochani, no tu kolega przyjechał po mnie i zobaczcie, ja myślałem, że on żukiem albo nysą po mnie przyjedzie, a on e, okazuje się, że on prawie trzydzieści lat nie pije i, i, i zobaczcie, czym on tu przyjechał. No. A tu z tyłu, to kogo przywiózł, zobaczcie, to jest i też żywy.
Widzę.
I, i, a, a nie pije ze sto lat chyba.
Nie, czterdzieści sześć, czterdzieści sześć.
No, połowę, poło, połowę, połowę. Także kochani, w takim towarzystwie, takim autkiem, w takim mieście, to jest, to jest naprawdę, i jedziemy na taką uroczystość, że ho, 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 ho. Ja dostawałem codziennie es em esy, <laughs> dzisiaj też dostałem rano, ale jak mnie y, relegują, <laughs> to najwyżej trudno, już, już wczoraj myślałem, że już, ale tu, zobacz, wygląda jak Manhattan, zobacz, patrz tamten, zobacz, Santander, ojejku, tu jeszcze jakiś coś pięknego, jakie piękne to miasto.